Witajcie kochani w kolejnym nagraniu, tak to robię, gdzie dzielę się z Wami czysto subiektywnym podejściem do życia, co oczywiście oznacza, że nie jedynym słusznym. E, I tym razem postanowiłam nagrać film na temat tego, w jaki sposób łączę ze sobą rolę przedsiębiorcy z rolą mamy, jak pracuję zdalnie, jak to się zmieniło po tym, jak przyszła na świat już pół roku temu moja kochana córeczka. E, prosiliście mnie również o to, abym podzieliła się z Wami, e, nie wiem, kosmetykami, jakie wybieram, e, wózeczkami, fotelikami, różnymi innymi rzeczami. Natomiast ja się nie czuję absolutnie pod tym względem ekspertem, więc nie chciałabym być osobą opiniotwórczą, natomiast jestem sama bardzo ciekawa, co Wy mi napiszecie w komentarzach, bo jestem na to oczywiście bardzo, bardzo otwarta. Kochani, to co jest bardzo ważne w tym filmie, to jest to, że ja po prostu chcę Was zainspirować. Możliwe, że chociaż jedna osoba wyniesie coś dla siebie, może um, komuś pomogę w tym, aby pokazać, na czym polega praca zdalna, e, ale sama też jestem bardzo otwarta na Wasze patenty, na Wasze pomysły, więc koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak Wy sobie radzicie z łączeniem tych dwóch ról ze sobą. To, co jest bardzo ważne, to jest to, że ja mam po pierwsze jedno dziecko, po drugie nie miałam absolutnie żadnych problemów ani z ciążą, ani z połogiem, ani z laktacją. Moje dziecko jest całe szczęście zdrowym aniołkiem, który nie ma ani problemu z kolkami, z jakimiś poszczepiennymi problemami, czy, czy, czy czymkolwiek innym, tak? Chociażby z problemem ze snem. Wszystko jest tak naprawdę super, więc ja jestem ogromną szczęściarą i jest mi pod tym względem bardzo łatwo. Dlatego też pamiętajcie o tym, bo kiedy będę mówiła teraz o każdym obszarze mojego życia, jak się zmieniło, jak było kiedyś i jak jest teraz, no to warto jest mieć to na uwadze. Kochani, bardzo ważny obszar, praca. Jak się zmieniła, jak było wcześniej, jak jest teraz. Praca zdalna wymaga tego, aby rzeczywiście troszeczkę pilnować siebie, bo część osób uważa, że to jest bardzo efektywna praca ze względu na to, że nie tracimy czasu na dojazdy, możemy pracować tutaj, gdzie chcemy, no i też nie przeszkadza nam na przykład open space, gdzie jest dużo ludzi, telefonów i, i nie możemy się skoncentrować. Natomiast jest to też taka praca, która wymaga tego, abyśmy wstawali o konkretnej godzinie, nie przechodzili pół dnia w szlafroku, nie zajmowali się rzeczami związanymi z obowiązkami domowymi, tylko pracowali, a dopiero później zajmowali się tym, co moglibyśmy normalnie robić po powrocie z pracy. Więc tak to wcześniej u mnie wyglądało. Jasny harmonogram, konkretne godziny rozpoczęcia pracy, przerw, zakończenia tej pracy, a od osiemnastej czas wolny, w, w, jakby w trakcie tej pracy zawsze dłuższa przerwa na wykonanie obiadu, zjedzenie go, e, wolne weekendy, więc ogólnie bardzo dużo czasu też wolnego, czasu na swoje pasje, zainteresowania e, i bardzo jasny harmonogram, tak aby się go trzymać i, i żeby ta praca była jak najbardziej efektywna. Natomiast obecnie oczywiście tak to już nie wygląda. E, o harmonogramie mogę sobie zapomnieć, natomiast została mi bardzo, bardzo ważna rzecz. Harmonogram ustala moja córeczka, kiedy wstaje, kiedy się kładzie, kiedy ma drzemkę, e, kiedy mnie bardziej potrzebuje, kiedy mniej, kiedy je, kiedy nie je, więc e, każda mama wie na pewno, jak to wygląda. Natomiast e, jak to wygląda u mnie, jeśli chodzi o samą pracę?
E, Nie mam jej obecnie tak dużo jak wcześniej oczywiście, z wiadomych względów, natomiast to, co jest dla mnie najważniejsze, to, co najbardziej pomaga mi w pracy i to, co chciałabym dzisiaj Wam przekazać, to są trzy rzeczy. Oczywiście jest ich więcej, ale to są takie trzy podstawowe. Jedna rzecz to jest bazowanie na priorytetach, a nie na harmonogramie. Wcześniej bazowałam na tym, że miałam bardzo jasno określony takie, taki system pracy, gdzie konkretne godziny wyznaczały mi moment, kiedy ja zaczynam, kiedy kończę. Natomiast obecnie pracuję bardzo na tym, aby nie przywiązywać się do konkretnej godziny wykonania danego zadania, ale na tym, co jest najważniejsze do zrobienia. E, oczywiście tak było też wcześniej, ustalałam sobie te priorytety każdego wieczora, natomiast teraz jest to tak rzecz absolutnie najważniejszą, czyli każdego dnia e, wieczorem siadam sobie i planuję kolejne trzy priorytety, e, które wykonuję następnego dnia. E, One muszą być zrobione właśnie ze względu na to, że one pchają mnie do przodu, tak? To są takie rzeczy, które powodują, że ja każdego dnia mogę posunąć swój biznes do przodu. I teraz co jest bardzo ważne, to jest to, żeby te priorytety nie były duże. One mają być mniej więcej pół godziny, czterdziestominutowe, tyle mniej więcej, ile trwa drzemka mojej córeczki. E, oczywiście czasami są dłuższe, czasami są trochę krótsze, natomiast chodzi o to, aby to nie była, nie był to priorytet, który zajmuje bardzo dużo czasu. Ty, bez względu na to, czy masz dzieci, czy nie, też o tym pamiętaj. Te priorytety powinny być w miarę szybkie, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Ja też nigdy nie wiem, jaki humor będzie miała moja córeczka, czy właśnie nie będą się jej wyrzynać ząbki, czy cokolwiek innego się nie wydarzy. Dlatego też mm, staram się, aby te zadania były dosyć krótkie, ale były naprawdę bardzo mocne. Kolejną rzeczą, do której Cię bardzo zachęcam, to jest to, aby delegować zadania. Nie wyobrażam sobie, że chcesz być dobrym przedsiębiorcą, który pcha swój biznes do przodu, który się rozwija, który dba o swoje kompetencje yy, i nie delegujesz zadań, robisz wszystko sam. To jest zupełnie bez sensu, to jest strata energii, to jest pierwszy krok do tego, aby się szybko wypalić, zniechęcić, zmęczyć, wypalić swoje pomysły, yy, zupełnie bez sensu, więc ja cały czas stosuję tą metodę, teraz jeszcze bardziej niż wcześniej, więc co się tylko da, staram się delegować moim pracownikom. Uważam, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy, która powoduje, że no nie zamknęłam tego biznesu, że jestem w stanie pracować, bo bez moich kochanych pracowników absolutnie nie byłabym w stanie. To, co też pomaga mi w tym, aby bardzo szybko delegować zadania, jest to nagrywanie wiadomości głosowych, a nie pisanie wszystkiego ręcznie. Po prostu umożliwia mi to nagranie szybko wiadomości, nawet wówczas, kiedy mam córeczkę na rękach. Kolejną rzeczą, która bardzo pomaga mi w tym, aby razem pracować i wychowywać dzieciątko, to jest odroczenie pewnych czynności na później. Teraz przygotowuję bardzo duży projekt na jesień. I mimo że normalnie wykonałabym go pewnie na wiosnę, tak przesunęłam go o pół roku właśnie ze względu na to, aby mieć bardzo duży bufor czasowy i mo- żeby mogła sobie wszystko spokojnie zaplanować. Zrobiłam to mniej więcej tak, że określiłam cały projekt, jego cele, grupę docelową i tak dalej, a następnie te sześć miesięcy, które, które, na które mam jakby teraz ten czas, e, Podzieliłam tak, żebym mogła sobie te wszystkie obowiązki, które mam do tego czasu, podzielić na te sześć miesięcy, a następnie, kiedy określiłam sobie, co musi się wydarzyć w każdym miesiącu, aby ten projekt wystartował, określiłam sobie, jakie zadania muszą być wykonane w każdym tygodniu. I tego się trzymam. To mi bardzo pomaga, dzięki czemu mam taką dużą perspektywę czasową, bo aż półroczną akurat do tego projektu i mogę sobie w ten sposób działać. Tak samo działam z innymi projektami, krótszymi i dalszymi. To jest mi bardzo, bardzo pomocne. Więc pracuję tak w, z jednej strony w przerwach, kiedy moja córeczka śpi, z drugiej zaś strony wtedy, kiedy ona po prostu chce się sama bawić i pięknie jej to idzie, ja nie chcę jej przeszkadzać, wtedy, kiedy jestem gdzieś obok niej, ale oczywiście nie jest to już praca tak bardzo efektywna. Ja bardzo Was zachęcam do tego, abyście zawsze koncentrowali swoją uwagę, aby się nie rozpraszać i rzeczywiście widzę to teraz jeszcze lepiej jak na tacy, że to jest zupełnie inna jakość pracy wówczas, kiedy siedzę przy komputerze, patrząc cały czas na moją córeczkę, odpowiadając jej, rozmawiając z nią i tak dalej, a zupełnie co innego, kiedy po prostu mogę usiąść i się skupić tylko na tym. Dlatego też teraz z moim partnerem staramy się wypracować taką metodę, że ja przynajmniej mam jeden taki blok dwugodzinny w planie całego dnia, abym mogła po prostu wyjść i jeśli nie potrzebuje mnie moja Kornelcia do karmienia, to ja po prostu mogę się wtedy skupić na tym, co mam do zrobienia, a tatuś spędza wtedy czas ze swoją córeczką. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o pracę w takim dużym skrócie. Kolejnym bardzo ważnym obszarem dla mnie jest obszar zdrowia, czyli bardzo zdrowego odżywiania i ruchu. Jeśli chodzi o jedzenie, praktycznie nic się nie zmieniło w porównaniu do tego, co było wcześniej. Jeśli oglądałeś mój film Oto dieta długowieczności, to wiesz doskonale, jak, jak jem. Dam tutaj tylko taki patent, który bardzo po, pozwala mi bardzo szybko przygotowywać posiłki. Mianowicie ja bazuję na roślinach, na strączkach i jeśli są takie strączki, które wymagają długiego czasu tego, aby po prostu nasiąknęły wodą i następnie długo czasu trzeba je gotować, to ja to po prostu robię hurtem. E, wrzucam kilogram na przykład ciecierzycy, wrzucam kilogram fasoli, e, wszystko sobie namaczam e, na noc, a, wieczor- a rano e, wszystko sobie razem gotuję i mrożę e, w takich porcjach, w jakich to później będę wykorzystywać. Dzięki czemu te moje obiady wykonuję bardzo, bardzo szybko i to pomaga mi w tym, aby po prostu wyrobić się w krótkim czasie. Jeśli chodzi o ruch, to też się zmieniło. Wcześniej przynajmniej kilka razy byłam, trzy cztery razy na siłowni w ciągu tygodnia, natomiast obecnie chodzę najczęściej tylko jeden raz na różnego rodzaju jakieś ćwiczenia, ale ćwiczę też w domu. To jest tak, że nie wiem, wstaję rano, e, idę do łazienki, myję zęby, robię przysiady. E, idę do mojej córeczki, która bawi się na macie, na podłodze, robię sobie jakieś pompki. E, przygotowuję obiad i mam chwilkę, robię sobie jeszcze jakieś dodatkowe ćwiczenia. Więc to jest takie łączenie um, ćwiczeń w ten sposób. E, no i oczywiście chodzę sobie na spacery, jeśli pogoda pozwala. I one są bardzo długie, tak aby się troszeczkę dotlenić i też więcej poruszać. Więc mniej więcej tak to u mnie wygląda. Oczywiście nie używam windy, jeśli nie, nie jadę z wózkiem, staram się jak najwięcej tak ruszać w ciągu dnia, cały czas robić takie ćwiczenia, żeby, żeby jednak być, no nie tutaj nie, nie, nie obniżyć bardzo swojej sprawności, a nawet kiedy na przykład rozmawiam z moją córcią, czy się z nią bawię, to staram się na przykład wtedy rozciągać dodatkowo, więc mniej więcej tak to wygląda. Jeśli chodzi o obowiązki domowe, to sprawa jest bardzo prosta. Jeśli chodzi o sprzątanie, oboje, ja i mój partner tego nie lubimy, to oddajemy, delegujemy, a przez to, że trzymamy się zasady, wszystkie rzeczy mają swoje miejsce i odkładamy je na te miejsca, to staramy się tego trzymać. Wymyśliliśmy sobie nawet taką grę, że jeśli ktoś się tego nie trzyma, to dostaje karne punkciki, a później musi wymyślić nagrodę dla tej drugiej strony, aby jej po prostu wynagrodzić to, że nie trzymała się tej czystości w domu i, i mamy różnego rodzaju dzięki temu bardzo miłe niespodzianki dla siebie nawzajem. Jeśli chodzi o pranie, bardzo krótka sprawa, w międzyczasie, często nawet z córeczką, wrzucamy szybko ubrania, wywieszam, kiedy, kiedy rozmawiam przez telefon, kiedy słucham sobie podcastów, kiedy się uczę, kiedy rozmawiam z córcią, więc to jest to zawsze w międzyczasie, nie ma o czym tutaj więcej mówić. Jeśli chodzi o zakupy, moja dieta powoduje, że ja po prostu kupuję ogromne paczki bakali, strączków, kasz w jednym opakowaniu, które starczy na bardzo, bardzo długi czas, więc to mi tak naprawdę odchodzi. Raz na jakiś czas pojadę tylko sobie do sklepu, kupię warzywa, owoce, więc tak naprawdę prosta sprawa, nie lubię zakupów, więc nie chcę na nie tracić dużo czasu. Jeśli chodzi o relacje z innymi ludźmi, było w ten sposób, że cały czas wychodziliśmy sobie na różnego rodzaju spotkania, restauracje, wydarzenia kulturalne, spotkania w różnych miejscach. Natomiast obecnie to nie zmniejszyło się, ale troszeczkę zmieniło jakby swój jakby rodzaj, tak? Więc to jest bardziej na takiej zasadzie, że bardziej domówki, bardziej spotkania właśnie na miejscu. Całe szczęście moja kochana rodzina, moi kochani znajomi bardziej nas odwiedzają, częściej widzimy się u nas w domu, jeśli to jest szczególnie wieczór, ale też oczywiście widujemy się w różnego rodzaju restauracjach, wychodzimy sobie na spacery, więc staramy się też cały czas utrzymywać ten kontakt, tak aby tego kontaktu nie stracić. Ja też staram się rozmawiać jak najczęściej przez telefon, jeśli nie jest możliwe spotkanie na żywo i w ten sposób też dbać o, o te relacje. Jeśli natomiast chodzi o naukę, czyli kolejny bardzo ważny dla mnie obszar, ja cały czas chcę rozwijać się, cały czas potrzebuję tego, aby czytać książki, aby podnosić swoje kompetencje i jak najbardziej z tego nie zrezygnowałam.
Czytam najczęściej w trakcie karmienia. Czytam z czytnika, bo ja tak najbardziej lubię czytać książki. Od kiedy mam czytnik, zupełnie straciłam zainteresowanie książkami papierowymi i, i to mi bardzo ułatwia czytanie, więc często te karmienia są dosyć długie, często moja córeczka wtedy nawet przysypia sobie, więc ja po prostu wtedy wykorzystuję ten czas na czytanie i jest go na tyle dużo, że spokojnie, tak naprawdę spokojnie czytam przynajmniej jedną książkę, czasami dwie w ciągu tygodnia. Jeśli córeczka moja kochana śpi albo zajmuje się nią tatuś, wówczas podczas na przykład przygotowywania posiłków słucham sobie podcasty, słucham sobie książki, więc też staram się zawsze ten czas wykorzystać. A jeśli nie, to to sobie na przykład wieczorem robię różnego rodzaju kursy e-learningowe, które też z ogromną przyjemnością z nich korzystam. No bo wcześniej tak mogłam sobie wyjść na przykład na warsztaty improwizacji teatralnej, na które chodziliśmy bardzo regularnie. Natomiast obecnie, jeśli nie jest to możliwe, to chciałabym się tego uczyć po prostu zdalnie i, i w ten sposób też podnosić swoje kwalifikacje. Co jeszcze? Czas wolny, bardzo ważny czas. Mam go bardzo dużo właśnie ze względu na to, że ja uważam, że czas spędzany z moją Kornelką jest to czas, kiedy ja odpoczywam, kiedy się ładuję, kiedy, kiedy czerpię kre-, po prostu energię na kreatywność i, i na to, aby, aby być bardzo, bardzo szczęśliwa i tak właśnie jest. Więc, więc to jest też dla mnie czas wolny, ale oczywiście wcześniej pod względem takiego czasu na pasję, na, na to, aby, nie wiem, wychodzić właśnie na siłownię, spotkatywać się ze znajomymi, było zawsze od osiemnastej i w weekendy. Obecnie jest tak, że te weekendy to jest taka świętość nasza, chcemy go spędzać e, właśnie wspólnie, chcemy spędzać ze znajomymi, chcemy wyjeżdżać i spotykać się z naszą rodziną. E, natomiast w ciągu e, całego tygodnia, popołudniami, wieczorami jest go no niestety trochę mniej, ale i tak staramy się zawsze, abym z moim narzeczonym miała przynajmniej taki jeden wieczór we dwoje. E, staramy się też e, jakoś tam pamiętać o tym, że, że warto jest i odpoczywać, i spać dużo. E, także planujemy ten czas wolny i staramy się też jakoś to wszystko tak zrównoważyć, aby, aby po prostu nie zwariować i cieszyć się e, tym, co obecnie mamy. E, kochani, nad czym jeszcze pracuję? Czego, co jest jeszcze dla mnie jakąś taką trudnością? E, na pewno to, aby na dłużej zostawić moją córeczkę. Ja jestem jeszcze bardzo do niej e, przywiązana. Przyznam szczerze, że dłużej niż trzy godziny jeszcze nie miałyśmy rozłąki, e, więc, więc na pewno to jest coś, co, co pozwoliłoby mi jeszcze więcej rzeczy robić. Na pewno też jakieś dłuższe wyjazdy, bo mam wiele zaproszeń na szkolenia, na, na konferencje, ale zaś z drugiej strony to też bardzo e, pokazuje mi, jak kreatywnie można podchodzić do różnego rodzaju problemów, właśnie ze względu na to, że e, kiedyś przyjeżdżałam na takie szkolenia, a obecnie wiele z nich prowadzę zdalnie. E, firmy z tego korzystają na takiej zasadzie, że nie wynajmują sobie e, sal szkoleniowych, spotykamy się kilka razy, na przykład po półtorej godziny, pracujemy sobie zdalnie w grupie, gdzie świetnie nam się pracuje właśnie na przykład przez specjalne strony, które są do tego przeznaczone. Wszystkie nagrania y, uczestnicy szkoleń mogą sobie dostać na później, więc okazuje się, że tak naprawdę to, co wcześniej było jakimś problemem, obecnie daje mnóstwo korzyści. Prowadziłam też już wiele konferencji i spotkań, y, gdzie byłam po prostu puszczana na wielkim rzutniku y, na sali konferencyjnej i w ten sposób prowadziłam e, wykłady, prelekcje, więc, więc to było naprawdę niesamowite, że bardzo też pozytywnie e, realizatorzy, tak, tych spotkań zareagowali na taką właśnie propozycję. Więc okazuje się, że te dzieci często powodują, że my jeszcze chętniej wymyślamy rozwiązania na problemy, więc, więc ja się z tego bardzo, bardzo cieszę. Czy to jest wszystko? Czy to jest wszystko, co, co yy, mogłabym tutaj wymienić? Oczywiście, że nie. Nie chcę przeciągać po prostu tego filmu bardzo. Natomiast ja yy, chciałabym Wam powiedzieć, że jeśli są tutaj takie osoby, które dopiero spodziewają się dziecka yy, i tak jak ja są tym przerażone, bo ja byłam bardzo, bardzo przerażona, e, naczytały się strasznych rzeczy i to, że dziecko zupełnie zmienia życie, a ja nie chciałam tej zmiany. E, ceniłam sobie wolność jak nic innego, e, zawsze chciałam być bardzo niezależna, e, więc ja się bałam, że to wszystko jest bardzo zagrożone. Tymczasem okazało się, że tak, dziecko wszystko zmienia, ale nikt mi nie powiedział, że na lepsze. Ja jestem przeszczęśliwa, naprawdę. E, mam wrażenie, że mam zupełnie inną energię w sobie, że mój poziom empatii jest zdecydowanie na wyższym poziomie. E, mam w sobie tyle spokoju, tyle radości. E, mam wrażenie, że w moich żyłach płynie po prostu endo, płyną endorfiny. Ja jestem naprawdę e, przeszczęśliwa z tej roli i mam nadzieję, że te osoby, które gdzieś tam się boją tego, co ich czeka, e, będą pozytywnie nastawione, bo nie wiem, możliwe, że dlatego, że ja nie oglądam telewizji. Ja mam takie wrażenie, że wokół tego macierzyństwa jest tak wiele różnych negatywnych rzeczy i mi tego było brak, że nikt mnie tak mocno nie, nie, nie wspierał właśnie w tym, żeby, żeby pokazywać mi te piękne uroki tego macierzyństwa. Ja miałam wrażenie, że ja wiecznie czytam blogi i wszystkie informacje dotyczące tego, że, że jest strasznie okropnie i że jestem niewyspana, a tymczasem śpię bardzo dobrze, przyznam Wam szczerze. I oczywiście wszystkim rodzicom tego bardzo, bardzo życzę. Kochani, nie przedłużając, bardzo Was proszę o to, abyście dali mi znać, czy coś, jakąś wskazówkę weźmiecie dla siebie. Jestem bardzo ciekawa Waszych pytań. Z ogromną przyjemnością na nie odpowiem, ale też Waszych patentów. Jak Wy łączycie ze sobą rolę, rolę mamy, rolę taty, z rolą przedsiębiorcy, rolą osoby, która pracuje. Jestem bardzo, bardzo tego ciekawa. A jeśli chcecie więcej na temat tego, w jaki sposób zarządzać sobą w czasie, w jaki sposób nie odkładać obowiązków na później, to ja przypominam, że cały czas udostępniam Wam nagranie webinaru dotyczącego tego, w jaki sposób właśnie zarządzać sobą w czasie i znajdziecie je na stronie dorota filipiuk kropka p l łamane przez czas. Wystarczy, że tam wybierzecie sobie termin, który Was interesuje i skorzystacie sobie z tego szkolenia, do czego oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Cześć, cześć.